O, zaczynamy dzisiaj dzionek. Dzisiaj pięknie, pochmurno. Nie ma aż takiego piekielnego słońca. Ale co, zaczynamy od śniadanka, nie od pływanka. A żeby dostać śniadanko, idziemy do galerii. Zobaczymy. Może uda mi się kupić jakieś pieczywo, kanapkę czy coś, bo nie chce mi się jeść żadnego już sosu, ryżu. I tak to jest tak napchane cukrem, tak mi jest ciężko na żołądku. Zawsze rano się ból, budzę z takim jakby kamieniem leżącym na żołądku. Od tego cukru. Za dużo wszędzie cukru w cukrze. Masakra. To chyba nie jest moja kuchnia, chociaż od groma ciekawych, fajnych, smacznych rzeczy już zjedliśmy. Ale jednak cukier nie dla mnie. Wszystko ładnie udekorowane na Songkran. Songkran już się zaczął, o ile nam wiadomo. Nie ma to jak galeria z samego rana. W sumie nie jest tak rano, jest już po dziewiątej. Ale też zaskakujące, jak tu pusto jest o dziewiątej rano, tak naprawdę. A jak tu będzie pełno za jakieś dwie trzy godziny. O, nawet jeszcze pieczywo nie jest zupełnie gotowe. Dopiero otworzyli. Hmm. Co tam się dzieje na kuchni? Zobaczmy, co oni szykują. A, tam se piecze dopiero. Jak widzicie, późno otwierają. Jeszcze nie jest przygotowane pieczywo, a już jest po dziewiątej. Hmm. Zobaczmy, może coś innego gdzieś coś mają. Wszystko słodkie, słodkie, słodkie. Szukamy jakieś może kanapkę by mogli mieć, czy coś. Nie za bardzo widać kanapek. Dobra, to poszukamy po straganach czegoś. To tutaj jakaś pizza chyba z kiełbasą czy z serem. Dobra, wiecie co? Znalazłem coś takiego. To kupię dla Lucy. Dla niej to akurat taka kanapeczka z croissantem, mini szyneczka, serek, pomidorek. siedemdziesiąt batów, takie dwie mini kanapeczki. No. No dobra, dla Lucy mamy jakąś kanapeczkę, ja sobie muszę znaleźć, ale widzę, że od groma ludzi już chodzi w tych koszulach takich hawajskich, ala hawajskich, z kwiatkami i tak dalej. Dobra, ja jednak się zdecydowałem na coś takiego. Tu mają, polecają, włoska świeża kiełbasa w słodkiej bułce. Dobra, wezmę sobie to czy to, nie wiem, które lepiej wygląda. Dobra, wiecie co? Wziąłem sobie coś takiego na śniadanie. Włoską kiełbaskę i duńskie słodycz.
Coś do jedzenia już mam na śniadanie, ale jeszcze nie mogę zapomnieć, żeby wziąć herbatkę dla mojej Lucy. Moja Lucy strasznie lubi tą herbatkę, czatramułę. Działa praktycznie kawa na nią, także jeszcze wezmę po herbatce. Dobra, czekając na ten, na herbatkę, odkryłem, że tutaj mają taką maszynę na zabawki. Zobaczcie, i można sobie kupić w maszynie zabaweczki. <laughs> To chyba muszą naprawdę lubić zabawki, skoro mają nawet maszyny na zabawki. <laughs> No co, śniadanko się zjadło, śniadanko było przepyszne, no. To lecimy do kina. W kinach grają Johnny'ego Wicka, także idziemy na akcję. Będzie się działo. O, trzeba przebieg. How we go?
Ah, go like this.
No i również zobaczymy, jak wygląda kino. O, dobra. Mamy maszynę do biletu. Musimy sprawdzić, żeby na pewno się upewnić, żeby było po angielsku, co nie? Bo nie chce mi się oglądać filmu po tajsku.
John Wick.
English.
Okay, they having some de- deluxe and premium, and this is for the couple.
Okay, complete. Please remove. Yeah.
Uh-huh, okay.
No to dwa bilety kosztują trzysta czterdzieści batów. Siedzenia standardowe, tak? Deluxe.
Oh, ticket is like this. Oh, first time I see.
Mhm, okej. Okay. Bardzo mały bilecik, dobra. How you feel? Excited? First time in Bangkok in cinema? Ah, here is popcorn. Duży popcorn kosztuje sto pięćdziesiąt, a bardzo duży sto siedemdziesiąt batów. A napoje kosztują dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści batów. Dobra, udało nam się. Jesteśmy trochę spóźnieni parę, parę minut, bo kupiliśmy dwie butelki wody i kubeczek popcornu. Muszę gonić Lucy. Popcorn serowy, bardzo pyszny. Mm. Pychotka. A my idziemy do naszej sali. Film i tak trwa dwie godziny czterdzieści minut. What's it? G ten.
G ten.
開けてはならないブラックボックスが開かれた時、まさか灰原の正体。
Chair look nice.
No i dobra, seans się skończył, prawie godzina pierwsza. Muszę powiedzieć, że jak ktoś lubi filmy akcji typu Transporter, Rambo, jeden koleś kontra wszyscy i nikt nie ma szans, no to John Wick, kurde, jest zrobiony naprawdę bardzo dobrze. Trzaska ich tam wszystkich łamie i w ogóle akcja się dzieje praktycznie prawie przez trzy godziny. No, no i dobra. Trzeba jechać do domu, bo już jest prawie pierwsza. No i widzimy życie to całkiem spore te schody. Chwilę czasu zejdzie, zanim wjedziemy na górę. Śmigamy na... We didn't was here before, no?
No, we never come.
Zobaczymy, jak ta stacja. Tutaj widzę, że dużo ludzi z pistoletami na wodę chodzi.
Oh, here is it.
Więc może, więc może gdzieś tu są wojny te na wodę. A tutaj przyjechaliśmy do tej restauracji zjeść what is curry crab.
Yeah, crab curry we don't
Ponoć bardzo popularne. To zostało otwarte w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Więc zobaczmy, co tam pysznego nam serwują, co mają do zaoferowania, czy jest dobre, warte i tyle. Jakie menu wielkie mają.
Oh, they talking about story, how they grow up.
Mm. Muszę powiedzieć, że jak na razie to te miejsce to tragedia jest. Tu jest w ogóle, tu przynoszą w ogóle rzeczy obok nas na stolik. Brudne talerzyki, niedojedzone że jedzenie i tak dalej, to tutaj przynoszą to wszystko czyścić obok nas. Jest to w ogóle na maksa zajechane tak naprawdę.
Thank you. Big as a small size.
To nam przyniósł porcję teraz krabów, tak?
Ah, I feel a little sorry for that. Uh, I was not expecting to come in here.
No, good, good.
It's so messy. Ah, it's with the egg. Oh, crab.
Okay.
Mm. Mm.
Yes, thank you.
Thank you. Oh.
I ryż. No dobra, no co? Spróbujmy, co to za radości, co to za pyszności. Mhm.
What?
So good.
Okay.
Oh.
No, wezmę sobie trochę ryżu.
Mm.
Ryżyk jest jakąś taką, nie wiem, ale kiełbaską i krewetkami.
Mm. This one, not sure you're gonna like it because it's little burning flavor.
Okej.
Mm.
Spróbujmy to. We have sauce. Próba generalna. Mm. Mm. Very good.
Mm-hmm. It looked like, on the beginning I was thinking it looked like, what is it? It's all eggs, scrambled eggs with the crab. But this crab is also, these meats are so fat and juicy. And it's matching so well. It's not so spicy, but little spicy. More you can feel the egg. Can be a little fat. You can feel this, but it's very matching and it's matching good with this one.
Mhm. Okej. Pyszności, same pyszności, naprawdę.
Mm. Oh.
Mm. O, muszę przyznać, że jedzenie naprawdę było wyśmienite. Miejsce jest naprawdę warte odwiedzenia. Mm, muszę się powycierać, było przepysznie. Wszystko praktycznie skończyliśmy, a porcje były tak duże, że ledwo dajemy radę skończyć. To już Lucy kończy, ale już jest tak najedzona, że już wpycha po prostu na siłę. Ale po prostu je tak smakuje, no. Na początku trochę narzekałem, bo jest to trochę takie nie rozgarbiać, brudno, tu obok toalety, tu nam przynoszą rzeczy, to wszystko już zaczęło mnie tak trochę wybijać z takiego rytmu, że tu będzie smacznie i będę, będzie mi się podobać, ale jedzenie przynieśli jest naprawdę wyjątkowe, jest mm, przepyszne. No dobra, człowiek najedzony, człowiek zadowolony, a tym bardziej, że najadł się czymś naprawdę pysznym. A wszystko to nas kosztowało dziewięćset sześćdziesiąt trzy baty za dwie osoby, to co widzieliście tam na stole. To warto, na pewno było warto. Take a look here.
It's just all tops.
A, to maybe good. A, tutaj dzieci wodą się po hotelu. O. O. <laughs>